To nie jest żadna miłość, to jest jedynie desperacja przebrana za lojalność. Może to nie jest on, czy też ona. Może to jedynie ty znowu próbujesz komuś oraz sobie coś udowodnić, wybierając relację, która cię miażdży tylko po to, aby móc pokazać innym, że umiesz kochać, że jesteś wystarczająca czy wystarczający, że zasługujesz, że nie jesteś porażką. Mówisz, że on, ona cię rani, ale jesteś z nią nim dalej. Nie dlatego, że ją kochasz, tylko dlatego, że nie znosisz przegrywać, bo jeśli teraz wyjdziesz, to inni będą mieli rację. Ty musisz być tym, który nie może się mylić. Tutaj rdzeń zbudowany jest na racji oraz na nieomylności. Musisz udowodnić, że potrafisz kochać lepiej niż ludzie kiedykolwiek widzieli. Nawet jeżeli ta miłość robi z ciebie wrak. To nie on, ona ciebie niszczy, to twoje ego nie pozwala ci odpuścić. To nie on czy ona ciebie porzuca, to twoja potrzeba kontroli, narracji trzyma cię w miejscu, gdzie nic nie rośnie. Ty wcale nie chcesz miłości, chcesz zatwierdzenia, chcesz uznania. Walczysz o prawo do bycia kochanym, nawet jeżeli nikt cię tam nie kocha. I to jest najbardziej bolesna pułapka, że używasz raniącej relacji, żeby coś w sobie naprawić, udowodnić, wydrzeć, zasłużyć. Nie chcesz prawdy, chcesz wygrać narrację, tylko że na narracji się nie kocha i w narracji się nie żyje, w niej się umiera. Powoli, boleśnie i do tego w pojedynkę. Więc można przestać mówić to on czy ona, bo ciągle wraca się do relacji, która niszczy. To wy nadajecie jej sens, tylko dlatego, że boicie się, że bez niej nie wiecie, kim jesteście. Jeżeli ten dekalog was ukuł, to nie znaczy, że jesteście źli czy e, niedobrzy. Znaczy, że coś w tobie krzyczy o konfrontację z prawdą, której do tej pory nie chcieliście widzieć. Nie będę was przekonywać. To jest wasze życie, a jeżeli macie dość bycia na trzeciego, dość bycia narzędziem w cudzej grze, Dość rozdrapywania się w ciszy, mogę z wami pobyć przy tym, co naprawdę boli. Tutaj nie szukamy winy, nie będziemy mówić, co macie robić, ale jeśli jesteście gotowi rzucić tylko maskę, spotkajmy się. Tylko jeżeli jesteście gotowi, by przestać udawać, że to tylko miłość, bo może to wcale nie miłość, może to głód, który dobrze was rozgrywa. Link do sesji wsparcia jest jak zwykle w takiej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie lustra.